A witam Was serdecznie, kochani. Chciałam Wam powiedzieć, że zawsze mamy wybór, tak? Jak wcześniej wspominałam na poprzednim filmiku, u mnie chmurzyło się. Wydawało się, że będzie brzydka pogoda. I myślałam, że już nigdzie nie pójdę, nie pojadę, a jednak wybrałam rowerek, tak? Mogłam zostać w domu, siedzieć w pokoju, ale nie, ja wybrałam relaks, powietrze, przejażdżkę, popatrzenie w chmury. I tak samo jest w życiu, kochani. Cały czas wybieramy. Pamiętajmy, że nie jesteśmy skazani na coś, co jest cały czas. To, co jest, nie musi być. Jeżeli ci się to nie podoba, możesz, możesz zmienić. A ja patrzę na ludzi, którzy nie potrafią nic zmienić, są dorosłymi osobami i dają się manipulować przez rodziców, przez mężów, przez dzieci. Niektórzy, <laughs> kurczę, już mają po siedemdziesiąt lat czy dalej, a ich dzieci sterują jakby życiem swoich rodziców i jeszcze im mówią, co im wolno, co im nie wolno, co im wypada, co nie wypada. Blokują ich, zamiast dopingować i powiedzieć: mamo, jesteś jeszcze młoda, tato, jeszcze możesz to i tamto. Tak samo w życiu dorosłym jest. Jeżeli dzieci mieszkają z rodzicami, nawet są jeszcze niezamężni, powiedzmy, ale ma, mają swoje lata, już pracują, są dorośli, tak? A mimo to rodzice sterują nimi, ograniczają ich i mówią im, co mają robić, gdzie mają pracować, czy w tej pracy, czy coś innego, czy im wolno wyjść, czy im nie wolno, a broń Boże, może jakby się usamodzielnili, no co by było? No właśnie, co by było? Kim by sterowały te osoby? Nie dajcie się sterować, nie dajcie się manipulować. Większość osób się boi, jak ja widzę moich znajomych, tak? Bo mąż tam coś się powie, bo on się nagniewa, bo on się zdenerwuje. I siedzi taki króliczek mały, skulony i tak chodzi i patrzy tylko, co ta jego połówka powie. I, i musi ciągle coś tam udawać, musi ciągle coś robić i, i przypodobywać się. Kochani, czy wy jesteście szczęśliwi, jak tak robicie? Co to jest za związek? Co to jest za dom? To jest więzienie. To jest ograniczenie. To jest tak, jakby nas ktoś w dyby zakuł. Albo zamknął do klatki, gdzie da nam jedzenie, jak ptaszkowi i mamy być szczęśliwi. Człowiek szczęśliwy, wolny, musi decydować o sobie, czy ta kobieta, czy mężczyzna. Jeżeli mężczyzna chce iść z kumplami na mecz, niech idzie. Jeżeli kobieta chce iść, iść, iść sobie z koleżankami na kawkę, niech idzie. Jeżeli ona chce iść do fryzjera, niech idzie.
Yy, też znam takie osoby, gdzie mąż sobie pije piwko, yy, mąż pali papieroska, ale żona do fryzjera nie pójdzie. No bo szkoda pieniędzy. No oczywiście, że szkoda, ale z dymem nie szkoda. Kochani, przyjrzyjcie się swojemu życiu, swoje, swojemu domowi.
Aber er ist bestimmt auch ganz nass, muss mal gucken.
Zapytajcie się, jak się czujecie.
Ich kletter auch auf den Baum.
I czy, czy wam jest naprawdę dobrze. I czy wasz dom to jest dom. Czy to jest tylko dach, ściany, które wam się, które wam daje schronienie i chroni przed deszczem i wiatrem, przed niczym więcej.
Aber Manuel, nee, da guck mal, hier ist noch alles ganz nass. Ich würde gerne da drüben klettern.
A co z waszą duszą? Co ona czuje, będąc w takim domu?
Mal balancieren, das ist größer.
Przecież to jest wasz dom. Dom to jest coś pięknego. W domu każdy powinien się czuć swobodnie. Jak ja zechcę sobie polatać nawet na golasa, to sobie mogę polatać, tak przysłowiowo. Poleżeć sobie, potańczyć, pokrzyczeć, pośpiewać, cokolwiek zechcę, bo to jest mój dom. To jest taka oaza, do której zawsze chętnie powinno się wracać. A większość domów to jest gehenna, katorga i stawanie na baczność, tak? Bo ludzie sobie zrobili yy, tak jak w wojsku musztrę. Dzieci na baczność, żona na baczność i tak dalej. Dziecko musi robić to, co tato każe. Broń Boże, teraz jak ty, ty siedzisz, ty leżysz, ty oglądasz telewizję, ty masz czas, a to, a siam, to, owam to. Kochani, nie można dyrygować tak jak w wojsku.
Reicht jetzt mal, Manuel.
Dajmy swobodę swojej rodzinie i dzieciom.
Das glaube ich dir.
Może ktoś obejrzy ten filmik, to pomyśli sobie, a z tych osób, co, co tak musztruje, może nie pomyśli, bo on będzie się trzymać tego, że on dobrze wychowuje, bo on y, uczy porządku, tak?
Aber nee, ich kann dich doch weiter oben nicht halten. Raphael, das reicht und hör auf, das da oben zu klettern. Ich wieder auf.
I, i wy, wyrośnie z tego y, fajny człowiek pod taką musztrą.
Ich höre noch zu. Meine Hose.
No, na pewno wyrośnie.
Jetzt guck, jetzt zeigst du mir erstmal, dass du von der Höhe alleine machen kannst.
A jeżeli jesteś jako musztrowany, jako poniżany, jako niedoceniany, zmień to.
Und nicht immer runterfallen. Du musst ja nicht immer hoch, kannst vor allem auch mal runterfallen.
W każdym momencie możesz to zmienić, w każdym momencie możesz powiedzieć stop. I wtedy poczujesz, że ty żyjesz, tak? Że ten dom tętni i ty wprowadzasz tam miłość i, i, i piękną energię, a nie siedzieć skulony, jak mówię, króliczek, zajączek i, i tylko spoglądać, czy mi się oberwie, czy mi się nie oberwie, czy mi to wolno, czy mi nie wolno. Tak, wolno ci wszystko. W swoim domu wolno ci dosłownie wszystko. Możesz przemalować sobie ściany, jakie chcesz, możesz sobie je przemeblować. Tak jak mówię, możesz sobie potańczyć, możesz powiedzieć, co chcesz, yy, możesz wyznać yy, swoim domownikom yy, to, co cię tam dręczy, męczy. Możesz sobie popłakać, możesz sobie nawet pokrzyczeć i potupać nogą. Wszystko możesz. Nie ograniczaj się więc. A zobacz, jak u mnie słoneczko wyszło, no cudownie.
Das reicht mal fürs Erste.
Wszystko można. Słoneczko może zaświecić i w twoim życiu też może zaświecić.
Und lieber mal wieder hoch.
I tym akcentem kończę. Słoneczko wyszło właśnie dla ciebie. Widzisz to? Kocham cię. No, buziaczki. Aż mnie zaraziło w oczka, muszę zmienić pozycję. Bye, bye.
Auf.